Witamy w firmie Human Office, ponieważ pracujemy normalnie, wszyscy zdrowi i staramy się zachować bezpieczny odstęp, to nie powinniśmy tutaj mieć żadnych problemów, ale trochę nam się nudziło, także kochani, chcieliśmy się z wami podzielić kilkoma takimi naszymi nowymi patentami, które tutaj wspólnie z naszym działem Research and Development poczyniliśmy. Jednym z takich patentów, który zaraz Wam wytłumaczymy i pokażemy i chcielibyśmy Was prosić o, o opinię, jest biurko, które elektrycznie jest regulowane na wysokość, ale też oprócz tego, że jest elektrycznie regulowane na wysokość, to ma też wiele innych funkcji. Chodźcie, to Wam pokażę.
Zgadza się i rozumiem, że
Postawiliśmy je tutaj, na środku.
Tak, tak, bo my jesteśmy po prostu w biurze, nie w szatni.
W tej chwili ono jest opuszczone do pozycji siedzącej, czyli w normalnym trybie siadamy przy komputerze, oczywiście na, na wygodnym fotelu,
Natomiast reszta
możemy się spróbować zawsze parę minut wcześniej
tak żebyśmy mogli pracować. Mamy tutaj komputer, myszkę, działamy sobie.
zobaczyć,
Ale to, co jest ciekawe w tym biurku, to to, że można oczywiście też pracować na stojąco przy tym biureczku. Jest do tego specjalny czytnik, który pokazuje ilości centymetrów. Ja tutaj mam zadaną swoją wysokość, żeby mógł sobie stanąć, jest sto osiemnaście centymetrów w tej chwili. Co więcej, do tego biurka jest jeszcze specjalna aplikacja. W tej chwili jestem połączony z biurkiem, czyli jak zmieniam sobie tą wysokość, na przykład na sto czternaście centymetrów, to na aplikacji również pokazuje mi się ta wysokość, a co więcej, mogę też zmieniać sobie tutaj paluszkiem tą wysokość na telefonie. Czyli poprzez to, że sparowałem się z tym biurkiem, mamy w tej chwili możliwość regulacji wysokości telefonem. Co więcej, możemy to ustawiać też na tym przycisku kilka rzeczy. Po pierwsze, to jest przycisk parujący z aplikacją. Po drugie, mamy też ulubione pozycje, które też pokazują się tu w telefonie. Czyli załóżmy, jak ja na przykład ustawię sobie osiemdziesiąt do pozycji siedzącej, to biurko już w tej chwili samo sobie zjeżdża do osiemdziesięciu centymetrów. A ja mogę ten czas wykorzystać na kawę i później siadam do pracy z powrotem. Albo druga pozycja, do pracy na stojąco, bo to jest bardzo ważne, żeby pracować na siedząco i na stojąco. Na przykład w tym przypadku ustawiłem sobie wysokość sto osiemnaście centymetrów. I to dla mnie jest taka optymalna wysokość, żebym mógł pracować sobie tutaj na stojąco.
Także w tej chwili krążenie krwi jest niezakłócone, nie, muszę, nie, nie ma pozycji wymuszonej, możemy pracować na stojąco. Co więcej, jak pracujemy w domu, to możemy sobie odchodzić, podchodzić do laptopa wiele razy, ugotować w kuchni zupę, wrócić z powrotem, popracować. Do home office to jest świetna sprawa. Ale mamy teraz kolejne kwestie. Może się okazać, że na przykład to biurko jest za duże albo za małe. No i cała inwencja, którą teraz wykorzystaliśmy, nasza, polega na tym, że mamy możliwość zmiany wielkości tego biurka. Poprzez taki prosty ruch składamy nogę i rozkładamy nogę i biurko jest mniejsze. Z dwóch stron to się odbywa. Także możemy zrobić biurko dużo większe niż było wcześniej, albo dużo mniejsze. Bardzo fajnie się to szybko robi, jak widać. Dodatkowo jak postawimy je jeszcze wysoko, okaże się, że też to jest bardzo fajny stół do pracy, bo możemy wszystko pozamykać, zgarnąć z tego i mamy duży, duży stół do robienia różnych ciekawych rzeczy, niekoniecznie do pracy. No i do tego wszystkiego bardzo stabilny, nawet w takiej wysokiej, wysokim położeniu. Jak widać, kawa się nie wylewa. No, napiszcie, co o tym sądzicie. Miłego dnia.